Zniszcz wszystkich nieumarłych w okolicy i pokonaj nekromantów. No dobra. Ja jestem za pokonaniem nekromantów jak najszybciej. Ale obawiam się, że mogą spuścić mi łomot jeszcze. Strzeż się plemienia nocy! Pff. Mnóstwo wampirów. Też moc jest. Aha, ja tutaj rzeczywiście nie widziałem. Mm. Czyli gdzieś tutaj jest kopalnia złota kolejna. No dobra, to co? Jedziemy z wampirami? Hm, w następnej turze, jeśli już. Okej. Aha, tutaj byliśmy. Moment, czy ty masz... Nie. Żadnej logistyki, a szkoda. Chodź tutaj. Przydałaby się. Wszyscy tutaj tak się lubią wlec. Jakby naprawdę to było ich hobby. Teraz, dzień szósty. Czas na zamek. A tu? Fort wreszcie? No, jakoś teraz wygląda. Eh. O. Jazda dalej. Baltron wpadł do twego namiotu, budząc cię z głębokiego snu. Adrien, mamy kłopoty z ludźmi! Chodź szybko! Pośpiesznie i po omacku narzucając na siebie ubranie, wychodzisz na zewnątrz, prosto w środek zamętu. Tatalianie i Erafianie biją się. Zaciekła walka na pięści ogarnęła cały obóz. Przestać natychmiast! Niesie się twój mocny głos, lecz nikt go nie słucha. Krzyczysz jeszcze raz. Na próżno. Wiedząc, że kolejny okrzyk doprowadzi jedynie do bólu gardła, z głębi swego umysłu przyzywasz gniew potrzebny do wyzwolenia potęgi ognia. Kiedy całe niebo staje w płomieniach, twoi ludzie szybko rozbiegają się w poszukiwaniu kryjówek. Gdy przemierzasz obóz w poszukiwaniu winnych, żołnierze przezornie trzymają się od ciebie z dala, czekając, aż ochłoniesz z gniewu. Nie trudno znaleźć podżegaczy. Już dwukrotnie karałaś dwóch gorącogłowych kawalerzystów za obrazę potężnych gorgon walczących w twojej armii. Próbowali ich dosiadać. Teraz jeden z awanturników leży martwy. Odkrył, dlaczego nie należy patrzeć prosto w oczy potężnej gorgonie. Mierząc zimnym spojrzeniem drugiego kawalerzystę, bez słowa podnosisz go jedną ręką za gardło. Syczysz przez zaciśnięte zęby. Nie będzie więcej burd! Cały obóz podskakuje, gdy podkreślasz ostatnie słowo niewielką ognistą eksplozją z wolnej ręki. Kawalerzysta będzie musiał zmienić pludry. Rzuciwszy go na ziemię, kierujesz się na powrót do swego namiotu.
Pojawia się Baltron z dalszymi złorzeczeniami. Opatruje rannych i zajmuje się spaleniem martwych. Kto zna pogrzeb łowcy? Spalenie. Skąd to? <laughs> Nie powiem. Wampiry. Mnóstwo. No! Będzie burda, tym razem dobra. Popatrzcie, co tu mamy, chłopcy. Gromada ludzi, którzy chcą zostać naszym obiadem. Mniam, mniam, to dobrze. Paluszki lizać. Do roboty. Podano do stołu. <laughs> Ojejaj. Obetniemy ręce, obetniemy nogi, a oni wciąż będą chcieli gryźć. To co, oślepimy. <laughs> Nie będą wiedziały, gdzie gryźć. Albo można po prostu błyskawicą pociągnąć. Ja jestem za takimi rozwiązaniami, aczkolwiek, no wiadomo, mogę z, po prostu sobie poczekać i ich rozstrzelać. Czekaj sobie. Strzelaj, uff, ostro. Dobra. Czyli można by było przywalić jeszcze z czegoś, ale tam. Poczekam znowu. Proszę bardzo. <laughs> Same łachmany zostały. No i finiszujemy. Uch, jeszcze jeden przeżył. I drapnął za pięć. Czyli do połowy go rozszarpał. Eh, reszta sobie poradzi. Pobojowisko. Wykorzystując okazję, wygłaszasz przemówienie do swych żołnierzy, podnosząc ich na duchu i dodając im sił. Twoi ludzie są zadowoleni i z chęcią pokonują dzisiaj większy odcinek drogi niż zwykle. To mi się bardzo podoba. Dobra, grupa wampirów znowu jest. <laughs> Zaraz będzie to trupa wampirów. Bardziej pasujące określenie. Tyle, że gdzie mi się najbardziej opłaca iść? Niby tu. Nie wiem jeszcze, co jest tutaj w zupełnym rogu, ponieważ niestety jest zasłonięty. Hmm. Ach! Czterolistna koniczynka! Przechodząc przez wysuszoną łąkę znajdujesz nieoczekiwanie soczyście zieloną, czterolistną koniczynę. Super, będziemy mieli szczęście i to jakie! Uch, ostro. Skrzynka ze skarbami jeszcze tutaj? Zaklęty krąg? Dobra, wezmę ten hajsik.
I idziemy na czarnych rycerzy. <laughs> Zobaczymy, jak to się potoczy. Alkin, dawaj. Tak, łucznicy. Tutaj jeszcze weźmiesz kogoś. Mógłbym niby nająć wreszcie kogoś nowego. Ale bez przesady bym musiał kupić budynek do najmowania, a potem już następna tura. <laughs> Po co mi nowi ludzie, skoro nie mam jakich wojsk nimi zabrać? To tutaj mogę zainwestować w stajnie. Przynajmniej szybciej będą chodzić. No. Brzmi sensownie. Tak. Łucznicy? Pewnie. Weźmiemy. Tutaj ulepszenie jakieś? Nie, będziemy w tym ulepszali. Ta, bo w trzecim zamku to już nie ma sensu. Tydzień borsuka. Moment. Jestem trochę daleko. Niestety, wciąż. Wieża łucznicza. To się najbardziej przydaje. Gittens? Dobra. Więc biegusiem. Oj, trochę ci to zajmie. Może tak przebędziesz więcej drogi? No i czarni rycerze. Zobaczymy, czy musimy poczekać jeszcze na posiłki. Mam nadzieję, że nie. Tutaj jeszcze będę mógł wziąć gryfy po drodze. To sobie od razu zaznaczę, żeby nie musieć pamiętać o tym specjalnie. Wiecie co? Może jest sens... A nie, na razie sześć tysięcy tylko jest. Ale jak się nazbiera trochę kasy, to już od razu zacznę lecieć z następnymi ludźmi. Bo na froncie się przyda. A, właśnie, mamy tutaj moczary. Hmm. I te garnizony na straży. Niestety przekonwertowane w nieumarłych. Dobra, jazda na czarnych. O, patrz, rekruci. Ślicznie. No, trzeba będzie teraz pokombinować. Dobra. Pod to mamy na przykład Inferno, żeby szaleć. Inferno jeszcze słabe będzie. Pff, przydałoby się zasłonić dwa razy te tarcze, pola siłowe. O. No cóż, nie ma czegoś takiego. I tak oni się po jednym ruchu skupią, albo tutaj, albo tutaj, w trójkę. To wtedy może będę rzucał właśnie takie czary. Spowolnienia nie mam, szkoda. Duża szkoda. sto osiemdziesiąt pięć. Inferno znacznie lepsze.
To ja sugeruję... Nie zadziała na nikogo! Ojej! Inferno też? A, spoko. Aha, to nie umarli. Nie umarli nie mogą być oślepieni? Cóż, niektórzy nawet oczu nie mają. No tak, ale inne zmysły można oślepić. Powiedzmy. To tarczę mogę rzucić w takim razie. Wydaje mi się to sensowną opcją. Tak, na pierwszą turę tak. I poczekamy. Oj, straty będą spore. <laughs> siedemnaście trzydzieści cztery. Słabo! Myślę, że będzie bieda. No, ale spróbujemy. Uff. Ej. Tragedii nie będzie. Dobrze też nie będzie. Postarałbyś się bardziej. To co? Nie ma szans dobić. To nie ma co wychodzić. Mogę jedynie zablokować. O, tak, żeby żaden nie wziął od razu dwóch. Tak, przyjdą tutaj. <laughs> Cie, co prawda to prawda. To jeszcze zrobię ta... tak. I teraz. Inferno na tych. Git. Może się skusza? Nie, najpierw poczekam. Dobra. I jeszcze poczekam. Tie. Dobrze, że te jednostki biją. piętnaście czterdzieści sześć. Słabo. Dobra, weź kontratak na siebie. Masz więcej obrony. Te. Niewiele, ale jednak. Good. <laughs> Jazda. Uuu. Szaleństwo. No to skoro czekaliśmy, możemy dobić. I co? Jeszcze raz go drapnąć? Tutaj. O. osiemdziesiąt dwa, sto jeden. Inferno? Mogę tak rzucić. No. Poczekaj. O nie. To było słabe.
No i zmaksowaliśmy już. Magia wody. Ha. Wezmę. Co masz? Tylko jedno miejsce. Ech. Masz magię ziemi, powietrza, ognia, wody. Wymaksujemy. Będzie bajka. O, tysiączek. Na każdy dzień. Czy to nie wspaniałe? No tak w ogóle ja powinienem teraz iść z atakiem. Te. No dobra. Coś jeszcze kupić? Ulepszenia. Gildia magów też. Nie ma sensu Gildia magów, ponieważ nie mogę dostarczyć nowych czarów. Ale ulepszenia jak najbardziej. Dobra, poczekaj jeszcze. Gryfy chcą się dołączyć. <laughs> Skorzystamy. No i bierz od niego. Wszystko. Oh, teraz to jakaś siła będzie. Nie to co wcześniej. O, wymienimy za korbaczy. Ja na nich mówię korbacze. Chociaż to gnole i bobołaki. O, tak. sześć pięć, sześć dziewięć, dwa pięć, dwadzieścia. No, lepiej mieć zbrojnych. I tak, Adrien. Jazda dalej. Co tutaj jest? Eh, to Alkin zobaczy. Więcej chcą pokonać niż zwykle. I to mi się podoba, ponieważ teraz jeszcze zaatakujemy wampiry. Hej, patrzcie! Obiadek! Te niestety bardzo ostro się wskrzeszają, dlatego trzeba je tłuc. Ale mało was. Za mało. <laughs> Tyle. Mhm, dziesięć tysięcy. Poczekamy jeszcze troszeczkę. Czyli tak, tutaj ulepszenia są, ale ja muszę robić te rzeczy. Dzień drugi. Magazyn zasobów. Tak. Przede wszystkim. No i dobra, teraz mogę tutaj ulepszyć whatever, koszary na przykład. I tyle.
Obóz najemników. Plus jeden do ataku. I chatka czarownicy? No, gramy w ryzyko. Magia wody. Mamy już. Dobra, skrzynia ze skarbami. Zastygłe oko smoka. Super, mam już jedno. <laughs> To mam razy dwa. Eee, nie kumuluje się. Szkoda. To też mogę odwiedzić. Obozowisko. Wezmę też kasę, w... idąc w drugą stronę. pięćset, sześćset. <laughs> Oby tak dalej. I tak, tutaj wieża gryfów na przykład, ale najpierw. Tutaj też Rada Miasta oczywiście się przyda. W sumie wiecie co? Tak zrobię. A zobaczmy. Ha, jest Nagash u nich. Adrien jest lepsza. Liczba miast, liczba bohaterów, przodujemy. Z wszystkich zasobach nazbieranych oni. Nie wiemy jak w dochodach. Mogę jeszcze niby styga kupić. Nie chcę. Na razie nie. Moment, czy ja kupowałem w tym tygodniu? Tak. No to luz. Kolejne obozowisko. Dobra, wyeliminujemy jedynie zagrożenia i weźmiemy stawik. W sumie skoro tu jestem, wszystko wezmę. Przeszedłszy przez niewielką dolinę, żołnierze docierają do znękanej ziemi, na której stoczono wielką bitwę. Ciała ludzi i koni oraz szczątki uzbrojenia zaścielają całą okolicę jako gorzkie przypomnienie wojny. Z pomiędzy niedalekich drzew dochodzą echa krzyków torturowanych i umierających. Rzuciwszy okiem, zwiadowcy donoszą o wampirach pożywiających się tymi, którzy przetrwali bitwę. Sterane resztki armii stanowią posiłek bezdusznych stworów. Słychać jeszcze głos jej dowódcy. Sir Michael żyje. No to już z odsieczą. Zatem Rafianie nie chcą zapłacić okupu. Bardzo dobrze, w sam raz nadasz się na przekąskę przed snem. Resztą będziemy się sycić później. W ten sposób ludzie nauczą się nie wchodzić w drogę plemieniu nocy. Jaki okup, Rafian? O co tutaj chodzi? Rafianie? Obudźcie się. Bo inaczej coś takiego do was zapuka podczas snu. A jak powiecie proszę, to już nie będzie odwrotu.
Co z nim zrobić? Zabić. Okej. Dobra, tam dotrzemy w następnej turze. No, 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 patrzcie, co do nas przylazło. Wydaje ci się, że dasz nam radę? Śmiem wątpić. <laughs> Kiedy to mówiłyście? O, wampirki. Nie widziałyście jeszcze naszych wspaniałych łuczników. Nie tych. Tych. O, wy też możecie przygrzmocić. O, nawet <laughs> Kamehameha wystarczyło. Tyle. Dobra. Więc tak, tutaj mamy truposzy, truposzy. I tyle. To w takim razie jedziemy do młyna. I teraz pytanie. Co dalej? Tutaj Rada Miasta. Więcej kasy. Ile teraz będziemy mieć? osiem tysięcy na turę. Nieźle, nieźle. Dzień był długi i męczący. Podróż przez znajome okolice, zasłane obecnie zwałami gnijących trupów, dała się wszystkim we znaki. Z ciężkim westchnieniem wycofujesz się do swego prostego namiotu na kilka godzin snu. Zauważywszy, że klapa jest podniesiona, ostrożnie wkraczasz do środka, zastanawiając się, czy nieumarli znają obyczaje zabójców. Jeśli nawet tak jest, to dziś nie poznasz odpowiedzi. Wnętrze namiotu zaściłają dziesiątki kwiatów, wypełniając je niebiańskim aromatem. Oddychasz głęboko i zdajesz sobie sprawę, że nie jest to coś, co mogliby zrobić żołnierze lub Baltron. Chichoty rozlegające się przy wejściu do namiotu zdradzają sprawców. Uratowane ostatnio dzieci obserwują, jak cieszysz się zwykłym zapachem kwiatów wśród koszmarów wojny. Obdarzasz je uśmiechem i przeganiasz do łóżek. Przynajmniej tej nocy będziesz spać spokojnie i śnić jedynie o własnym dzieciństwie. Jak miło. Dobra. Nawet klejnoty nie są tak przyjemne.
Zbliżając się do więzienia, widzisz grupkę Erafian radujących się z bliskiego uwolnienia. Sir Michael wychodzi przed innych. Pokazujesz mu list, a on, przeczytawszy, przyklęka na jedno kolano. Ślubuję wierność własną i moich ludzi. Hmm. W gwałtownym porywie szlachetności wyważasz drzwi więzienia i uwalniasz zamkniętego w nim bohatera, który w ramach wdzięczności przysięga ci lojalność. O! Uuu! Ser! Ej! Ty się nazwałeś inaczej zawsze! Krystian! Co jest? Zmieniłeś imię? Nie wiem, ale masz szczęście, że cię uratowałem. Mistrz finansów! pięćset złotych monet dziennie. Super. Mistrz pierwszej pomocy, artylerii, balistyki, ataku, płatnerstwa, dowodzenia. Do czegoś może się nadać. Stopień jedenasty. Jako najlepszy bohater przejdzie. I ma ulepszone jednostki. Niestety ja tylko kuszników mogę od niego wziąć. Bo oczywiście nie będę mu tam nic rzucał, oprócz jednego artefaktu, który mi i tak zbywa. Dobra, wiecie co? Ja krzyżowców wezmę zamiast zwykłych. No bo wolą dwa razy. I to mocniej. O, dwukrotnie zwiększyliśmy liczbę. Nice. Dobra, to ser będzie się wlókł tutaj i brał różne rzeczy ciekawe. Więc tak, zacznijmy od złota i pójścia do szkoły magii. I tak, Sir Michael. Weźmie resztę tutaj. I jeszcze oczywiście odwiedzimy magiczną studnię. Tysiączek, pięknie. Jeszcze klejnoty. O właśnie, zobaczę, co to za zaklęcie. Może coś ciekawego. Hmm, ciekawe. Samo w sobie. I tak. Tutaj ratusz. No. I wszystko gra. Teraz ulepszona wieża gryfów? Może być. Pff. Z drugiej strony trochę słabo, że ten trzeci zamek nie będzie miał ulepszonych rzeczy. Mm, jakoś sobie z tym poradzimy. Na przykład przynosząc ich. Przeprowadzając jako wieczki statka <laughs> do tego zamku na szkolenie. Plus jeden do wiedzy. Tak. Czujesz mrowienie skóry od unoszącej się wokół magii.